Ponieważ jeszcze nie mam tego systemu włączonego, to nie mogę ryzykować. Z tego też względu nie mogłem skrócić nieobecności w pracy poniżej pewnego minimum. To minimum wynosi trzy miesiące. Mam świadczenie rehabilitacyjne przyznane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. W tym czasie będę miał rehabilitację mięśni, powiedzmy jakieś tam doskonalenie systemu sterowania tym, co mam implantowane. I lekka praca umysłowa jest możliwa bez pracy zarobkowej, więc będę to społecznie wykonywał, co będę mógł. dwudziestego marca wracam do pracy na sto procent i nie mam od tego ucieczki, bo świadczenie rehabilitacyjne przyznaje się raz i koniec. Także w marcu wracam do pracy i z ogromną energią i chęcią będę jeszcze pracował.